Witam serdecznie ponownie w Oświęcimiu na konferencji prasowej. Przypomnę, że znajdujemy się w fazie play-offów. Jest to trzeci mecz. W tej chwili wynik jest dwa jeden dla Tychów, ale wszystko jeszcze jest otwarte. Witam trenerów gości, witam trenera Unii Oświęcim i jak zawsze prosimy o podsumowanie meczu.
Dziękuję.
Zaczynamy od trenera gości.
Bardzo poważny mecz pre jednu aj pre druhú družinu. My sme sebe, co sme sebe ráno povedali na rozjeździe, to sme hrali. Hrali sme to celé nejakých päťdesiat minút. Nie som zadowolony tam z desať minútami v druhej tercii, kedy sme zbytočne našimi karami postavili družinu domácich na, na nohy. Ale tá ostatnia tercia už bola v našej režii. Ten ostat, ostatný gól už decidoval o wyniku a sme to dohrali spokojnie.
Trener Aksan Unia Oświęcim. Coś nam się tu składa.
E, pierwszą tercję zagraliśmy trochę, trochę ospale. E, nie, nie wykonywaliśmy założeń taktycznych. E, w drugiej tercji, tak jak trener przyznał, no, trochę popsuliśmy szyki, chcieliśmy iść za ciosem, a niestety no, nie udało nam się. Największym błędem w meczu było danie, oddanie lodu i czasu i miejsca w każdej strefie. To, na to uczulałem moich zawodników, że no, jeśli chcą powalczyć z, z drużyną z tych, musimy odebrać miejsce i czas. Niestety była przepaść między napastnikami i obrońcami, więc rozjeżdżali się i, i tak pokonali na, nas w tym meczu. To wszystko, dziękuję.
Najlepsi zawodnicy, tak?
Najlepszy zawodnik?
Jakubik.
Jakubik z Unii.
Janusz.
Janosz. Prosimy panów dziennikarzy o zadawanie pytań.
Ocenę gry Janosza bym poprosił, bo to chyba też jego jeden z lepszych występów po tym długim czasie rozkręcania się. Znalazł swoją trójkę?
Tak on zaczął te mecze tutaj. Tutaj dał w pierwszym meczu dwa bramki, to się dal aj dzisiaj.
Tak, dla dwie bramki. Jego, jego lód?
Nie znam, czy jeho ľud, ale ten atak grał dobrze. Bernard, Parzyszek, Janusz już doma, ten, w tym drugim meczu. Čiže som ich nechal tak, lebo ešte nám brakuje Woźnica. Tak nechcel som nejaké zmiany robić w tych atakoch.
Hmm.
Hrali sme prakticky w tej samej, w tym samym zestawieniu co doma w tym drugim meczu.
Jeszcze pytania?
Do trenera Krzemena. Jest pan zadowolony z postawy Przemysława Witka dzisiaj? On E, No wygraliście, ale nie był taki w stu procentach pewny w tych swoich interwencjach.
No tak, hovorím, zestawienie drużyny po zwycięstwu u siebie się nie meni. Čiže postawili sme znowu na niego, aj keď on tie tri branky v tej druhej tercii na co mohol obroniť, ale, ale jednoducho nedá się wszystko obronić. Tam mu nie pomohli obrancowie, a dlatego tie bramki padli a padli aj w przewagę tuším. Tam štyri na tri dostal tú branku tretiu. Ale na razie drużyna mu wierzy, ja mu wierzę, čiže bude bronić aj jutro.
Jeszcze jedno pytanie, kiedy Woźnica wróci do składu?
Woźnica trenuje, teraz dwa dni był na nodze, ale po zapaleniu płuc to je długodoba zależitość. Ja dam, dam do meczu aż później. Samozrejme, keď, keď przejdziemy przez Unię.
Dziękuję.
Zmieniliście w przewagach rozgrywania akcji, nawet Kasperczyk potrafi strzelić gola, jak się okazuje, z niebieskiej, a nie tylko Gabryś.
No, powiem szczerze, że no, nie, ja nie wiem, czy przypadek, na, na to liczyłem.
Przypadek?
Każdy z nich może strzelić.
O, nie tak.
No, próbują wjechać z tym krążkiem do bramki, no nie? To jest największy problem. Nie wiem, czy psychiczny, psychice coś leży. Czy zamiast oddawać strzały, to chcą pięknie wjechać. No wiadomo, Tychy... Technicznie z nimi nie możemy grać. To nie jest hokej, co możemy grać z Tychami, bo wiadomo, no, to jest doświadczona i bardzo dobra drużyna. Mają cztery dobre piątki, więc...
Jak ocenisz grę Jarosa po tej, po tej przerwie?
Czyli po przerwie, no, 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 długo nie było, trenował. Uważam, że mógł zrobić więcej, ale nie było źle.
No, bez Żogały, yy, skombinowaną obroną yy, Gabryś wchodził do dwóch piątek po to, żeby zrobić miejsce właśnie dla Jarosa, tak?
Tak.
To taki był pomysł.
No to był ruch, że wzięliśmy młodego bramkarza, żeby po prostu wsadzić jednego dodatkowo i wiadomo, trzeba mieć czterech młodzieżowców w składzie. Eee, próbowałem coś pozmieniać, ale...
Mamy jeszcze jakieś pytania?
Panie trenerze, jak pan ocenia bramkarza i czy większa, większa zasługa obrońców w tych straconych bramkach, czy...
A, powiem szczerze, tak pół na pół. Um, wiadomo, wina leży po środku, no bo akcja zaczyna się od przodu, przechodzi przez y, linię napastników, potem obrońcy i jest bramkarz. No, wiadomo, no, akurat w tych dwóch meczach, co przegraliśmy, no podejrzewam pół na pół. Obrońcy i bramkarz.
Nie pozostaje mi nic innego, tylko zaprosić Państwa na jutro. Myślę, że jutro w dobrych humorach. Dziękuję bardzo. Zapraszam. Panie Jacku, zapraszamy.
Bardzo dziękuję.